Informacja o śmierci Roberta Smoktunowicza pojawiła się w mediach dziewiątego września. Przekazała ją partnerka polityka Marzena Gajewska, z którą był związany do ostatnich chwil swojego życia. Wcześniej tworzył związek z Hanną Lis, a następnie z modelką Zofią Ragankiewicz, z którą doczekał się dwójki dzieci, córki Aleksandry i syna Adama. Nieco ponad tydzień po śmierci sześćdziesięciodwulatka odbył się jego pogrzeb. Na ostatnim pożegnaniu senatora, które odbyło się w kościele pod wezwaniem Święty Jozafata przy ulicy Powązkowskiej w Warszawie, zjawili się między innymi Ryszard Kalisz z żoną Dominiką Lis, Joanna Racewicz oraz Daniel Olbrychski. Hanna Lis nie była obecna i odniosła się do tego po pogrzebie w swoich mediach społecznościowych. Jak też dodała, zauważyła, że jeden z serwisów często podaje nieprawdziwe informacje na jej temat, ale też i na temat jej bliskich. Zaznaczyła, że takie wieści zwykle po niej spływają, ale ma dość wyssanych z palca łgarstw na temat córek. Hanna Lis i Robert Smoktunowicz pobrali się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Hanna Smoktunowicz miała wówczas zaledwie dziewiętnaście lat, z kolei jej partner był starszy od niej o osiem lat. Para przez cały czas małżeństwa niewiele mówiła o swojej relacji. Wiadomo jednak, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku małżeństwo Hanny i Roberta Smoktunowiczów zakończyło się definitywnie. Po latach w rozmowie z Krzysztofem Ibiszem w programie Demakijaż podsumowała małżeństwo z prawnikiem i powiedziała, że to była głupota. Po rozwodzie Hanna Smoktunowicz poznała i poślubiła przedsiębiorcę Jacka Kozińskiego, a małżeństwo doczekało się dwóch córek.